Budzik może stunować. Jeszcze wam nie zobaczyliście, ale da się. Razy dwa. Bo... A, da się razy jeden, bo więcej się nie da. Budzik. Widzicie? Stunął. Stonął. Ten slowuje, ten stunuje. No i git. Dałbym Spidera za dwa zatki. Tego slowujące, bo slow plus a trzy. Widzieliście, że tak jakby za... A, trzy tylko, no. Zapomniałem. On bije co jeden, dwa. Slow, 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 slow. A ten pum i taki stun jakby, nie? Nie wiadomo na ile, ale stun. Ja zauważyłem, czemu oni zmienili skin podstawowego kameramena na jakieś kaski. Kacki jakieś. I napiszcie, co dziś jedliście na obiad. Hashtag obiad. No chyba, że nie można, bo u mnie też tak się dzieje, że nie mogę dać komentarzu. Teraz akurat... Chociaż na odcinek dostanę czy coś dobrego. Nie chodzi mi na to mityka, chociaż o legendę czy o epika. I okaże się, że tam trafiam błogosławionego. Ale to ja wtedy wyjdę z siebie i wstanę obok. Ale wątpię, że dostanę. I już wam nie mogę pokazać, jak działa secret. No bo usunęło mi konto, jak w sumie wiecie, nie? I przez to usunęło mi też secreta. Więc nie nagram, który bił latające. Bo taki mógł bić latające. Więc trudno. Jak będziecie chcieli, to od zera do secreta nie wiem. No. Nie wiem, ile bym musiał teraz siedzieć tym razem. Please, jakieś darmowe rzeczy, bo nie wiem, czy naprawdę zrobię dobre rzeczy. Please, free jakieś jednostki. Nie muszą być dobre, ale czy by było chociaż za darmo.
Blisko. Wiecie, że miałem Debo... Nie, bo w sumie tego nie widzieliście. Miałem Debosa z Lucky Strike'em. I co mam? Nie mam, bo to było wcześniej na moim innym koncie. Więc i też tamte Robuxy straciłem. Nie? Okej. Ile kosztuje mój teraz? Każdy po 800. Okej, drugi. Upgrade'owany. Nany, nany. Upgrade'owany. Banany, nany. Banana. Dostanie z banana, nana. Nie no, śmieję się. Nie dostanie z banana. Z bana. Banana. Ten dostanie bana. Ban. Ban. 800, 800. Nie nas zaciekawi. Jeden tylko jest nie zrobiony, tak. Wszystkie mają podpiątkę. A teraz robimy pepen. Nie, jaki ten? No. Te, bo mają umiejętność. Kaczki. Wiem, że to boss, ale nie wiem, czemu da się skipnąć bossa. Tak, bossa da się skipnąć. Nice. Dawaj, boss toilet giniesz na samym początku. Nie nas zaciekawi. Czy wyjdzie z... Ona nie wyszedł z respa. Z respa. To teraz please, chociaż rzadkie. Czy epika. Cokolwiek tego nie miałem. Tylko żeby to było. Na pewno dostanę to.
Nagle na odcinku pierwsze otwarcie i rzadki. Ty, a ja może więcej z tej gry muszę nagrywać. Przecież to jest niemożliwe. Ja nigdy tak nie miałem. Zawsze na odcinku trafiałem jakieś beznadziejne rzeczy. Co jest grane? Tak. Tylko nie mogę zamknąć tego EQ. No nie da się zamknąć EQ, no. Sprzedaję banana. Proszę, ściągnij to. Jezus, lagi, Jezus Maria. Ale ty, a ja może więcej muszę w to grać na odcinkach. Poza odcinkiem musiałam 1000 razy otworzyć, dostałem. Teraz nie, nie musisz tyle. 120, 200. To jest, co ja dostanę? Pa, pa, ra, pa, pa, pa. Dobra, to tego nie miałam w sumie jeszcze. W liście też nie miałam. Dobra, dobra, już wiem. Tak. Ty, a wy dostaliście to? Te pudełka, bo ja nie. A. Nie było, bo nie możesz, nie ma. Nie, tak, podwójne fre, tak. Cokolwiek, no może być zwykły, ale nagroda. Tak poczekamy sobie z minutkę. To minutkę. Aha. I czy coś dostanę? Pa, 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 para, pa, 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 pa. 10. sekunda, nic się nie pojawia. 15. sekunda, mija już 20. Zatem też pospra.
Tak. Nie, nie możesz zaakceptować tej wymiany. Nie pozwolili. I to był jedyny gość, który chciał. Nie, nie, żarty. Za to czekam kolejną minutę. Pa, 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 para, pa, pa, pa. Nagrywam, tak. Nagrywam. Pa, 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 para, pa, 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 para, pa, pa. Back 30 minut gry. Nie dziwi jedna rzecz, że uncommon jest mniej niż tych jest mniej niż tych pierwszych. Ty no! A, nikt nie podziękował. Pa, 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 para, pa, pa, para, pa, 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 para, pa, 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 para, pa, pa. 40 sekund mija już i nikt jeszcze nie ma trade'a. Pa, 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 para, pa, para, pa, pa, pa. Ja myślałam, że są jacyś ludzie, którzy są mili. Nie ma jednak. Odbierz. Minęła, minęła. Jeden widz tam uciekł. No to tak. Zagramy. Nie, w sumie nie.
Dobra. Teraz będziemy czekali godzinę. Nice. No ześ. No. Gdzie jest tam ta gra? Teraz jej nie znajdę. Super! A to mi chodziło właśnie. Po gobliny idziemy. Nigdy nie grałem to, nie wiem, co to jest. Okej. Find the game. Pa, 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 para, pa, pa, para, pa, pa, para, pa, pa, para, pa, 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 pa. Zombie widzę tylko. R1. 1 to pałka. Dwójka to... A. A z pistoletu więcej? O wiele! Tylko tam jest ammo, a tu nie ma. Kill. Ammo. To? Pa, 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 para. Jezus, teraz będzie tłumaczenie. Jezus, co jest te upgrade?
Mhm. A na górze się ulepsza. No to się poulepszam upgrade. O, nowa broń. W sumie to no będzie. Ej, ja coś pamiętam, że mieliśmy oglądać. Jaki są? Ale nie ten, tylko tutaj. Nie spoileruj, nie spoileruj. Potem. Ja skończyłem na 20. Tak, na 20. Pierwszy. Nie będzie 22, tak? Nie, 20. Spadł zegar, okej. A w sumie to cały epizod. Al. Epizon. Tu są epizody czy al? Al. No al, okej. Czyli jednak full epizon. Nie to było, no to 1 do 20, czyli 21. Zegar się rozpadł. A nie, oni bo... No rozpadł się. Czemu tu nie może szef? Przecież kiedy szef zegarów jest mądrzejszy niż kameraman, który nie ma zegarka. Jeden głupi, drugi głupszy, trzeci mądrzejszy. No chyba no ten, co wziął zegarek.
Nie wiem, co to było w sumie. Ale nie, tego nie było. Ja nie oglądałem tego. Nie, tego nie oglądałem. Takich rzeczy nie było. Nukę. Jakie base? Drill sobie da radę, nie? On jest mocny. To jest Titan. Faktycznie to jakieś małe maluszki dla niego. To jakby sama miał nie dać by rady. Dla niego to są mini, mini rzeczy. On by ich zjadł. No spokojnie. Jezus. Co to było? Mamma mia! O! Ten na miecz, tamty na drill. Nie, tamty bierze siekierę. O! Dobrze zrobił. Miecz dowalił, to i go. A tamtych nie, a, bo ma trzy łańcuchy. Bo tam wtedy. Nukę! Nukę! Bomba atomowa! Nie, to są rakiety. Ja myślałem, że to już bomba atomowa leci. Jezus. Kameraman, bo to byłoby. Był wcześniej kwas. Tak, był. Obejrzymy to i zobaczymy, kiedy był kwas. Teraz kamerameni, aj. Kameraman Fight Drillman to Niemcy. A co speaker? Co speaker machine naprawia? Attack Base 2.
Ten za chwilę wstanie chyba. Wstał z mlekiem. A kiedy był? Tak, tego nie było. Nie. Drugi. Zdążę. Dobra. Tylko fajna muzyczka. Czemu tam? Okej. Skibi Base, czyli oni już atakują. Tam co dopiero... Tam był Speakerman. Coś mi podpowiada ten co Speakerman. Że on tu się pojawi. Taki popsuty, bo ten obrazek coś musi znaczyć. Tam było atak i nagle jakiś atak był, więc coś ten obrazek wiadomo. Wow, trzy! Rekord świata. O, teraz sami Drillmeni, no tak. Ja myślałem, że on się rusza. No i ten Speakerman był. Tam, wtedy. O. No i go man. Czemu tam był jakiś otwór? Była jakaś bomba, że wyskoczy, że będzie jak. Ten timer. Nie wiem. Ten timer coś znaczy, ale nie wiem wiadomo co. Nie, no co to jest za. Wciągacz. Wciągacz. No zostaw ze wszystkich, ze.